Stefan Żagiel, Ziemia jeszcze nasza. Nazwy coraz bardziej obce, słowa coraz bardziej cudze, coraz mniej zrozumiałe, coraz bardziej sobie obcy ludzie, oddzieleni obojętnością, milczeniem i kratami w oknach domów. Banki właściwie już obce, fabryki z obcym kapitałem, ziemia jeszcze wprawdzie nasza, ale coraz bardziej w odłogach, gdy wyrosną na niej pola golfowe, będziemy podawać piłeczki. Serca jeszcze niby nasze, ale bijąc coraz głośniej dźwięczą na nutę obcej mamony. Czytał Bogdan Dmowski.